Uszanowanko wszystkim. Kolejny miks za 55 zł. Znów mamy linię mega i ekstra. Mega jedna sztuka, ekstra dwie sztuki. Tu od razu widać numer paczki i numer zdrapki w paczce. Jeżeli chodzi o te ekstra linie, już tą paczkę tutaj zaczynaliśmy od numeru 1, 2 i 24, 25. Wszystkie tamte cztery były przegrane. Tak więc może będzie inaczej w kwestii 3 i 23. No i dodatkowo zadychę Starożytny Skarb i ekstra pensja, także bierzemy się do drapania. Zaczynamy od linii. Weźmy tą trójkę. Jeszcze żadnej linii nie ma, jest tutaj blisko, brak okularów, brak sakwy. O, tutaj też brak sakwy, więc sakwy nie będzie. No dobra, sprawdzamy, czy będzie w końcu linia w zdrapkach z tej paczki. Leżak korona. Nie widzę ani jednego, ani drugiego. No dobra, jest w końcu. Jest leżak i jest korona i od razu leżak. O, i korona, i brak sakwy. I leżak, i brak popcornu. Sakwy brakuje już w którejś tam linii z kolei, popcornu brakuje tutaj i tutaj. To więc raczej nie będzie ani tego, ani tego. Klucz lody. Lody są, brak popcornu, czyli popcornu nie będzie. Lody klucz. Tu i tak nie będzie popcornu. Są lody i tyle. Dwa kolejne symbole. Czapka, rolki. Są rolki. No ale tak nie za bardzo widzę, aby miała być tutaj jakaś linia. Rolki, czapka. Rower. Kolejna linia, gdzie brak roweru. Okulary. To druga linia, gdzie brak okularów. Dzwon. Kolejna linia, gdzie brak tego symbolu, więc chyba ta zdrapka też będzie niestety przegrana, ale sprawdzamy dalej. Cytryna. Brak sakwy. I nigdzie więcej cytryny nie ma. A więc chyba trójeczka też będzie przegrana. I łódka. Łódki chyba to w ogóle nie ma.
Nie ma. Popcorn sakwa dzwon. Popcorn sakwa dzwon. Nie ma. Okulary, rower. Okularów nie widać, rower też nie. No i to wszystko. Więc sprawdzamy. No niestety przegrany. Numer 3 przegrany także, więc gdzie w końcu będą wygrane zdrapki w tej paczce? Ekstra pensja. 21. 23, a my mamy 32. I 24 też mamy. O, 32, to mi się trochę już drapnęło, więc sprawdźmy. Piątka. 0, 1. Ekstra pensja. 14. 11. 0, 6. 0, 3 i na koniec 0, 8, czyli ekstra pensja 5 zł. Coś tutaj jest w końcu. Poprzednia, któreś tam chyba poprzednie drapanie 50, znaczy zdrapek za 55 zł dało zwrot 0 zł, więc chociaż dobrze, że piątak wpadł. Kolejne ekstra linie, numer 23. Zobaczymy, jak będzie z tymi. Kości kwiat. Są kości. A jest tu kwiat od razu. Brak lodów w kolejnej linii. Brak parasola. To jest druga linia chyba, gdzie brak parasola. Kości oraz kwiat. Tutaj krab. Chyba póki co jedyna linia. Nie, druga. Gdzie brak kraba. Mi się teraz tutaj świecą palce od tej ekstra pensji. No dobra, jedziemy kolejne symbole. Serce sakwa. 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 Tu kwiat jest jeszcze. O. No to gwiazda tutaj w dwóch jest. Sakwa, serce. Jest sakwa tutaj też. Czyżby też były przegrane? Bo tutaj znów się powtarza jeden symbol w kilku liniach. Popcorn księżyc. A nie, tu kwiat był, nie drapnąłem.
O, czyli jest linia. Zaraz, zaraz sprawdźmy. Rower, kwiat, biedronka. Kwiat, biedronka, rower. Nawet nie zauważyłem, że linia wyszła wcześniej. No to jednak w końcu nie będzie przegrana zdrapka ekstra linie z tej paczki. Popcorn, księżyc. Tu brakuje gwiazdy w każdym. No, diament był? Nie. Popcorn, księżyc. I tu nie ma. No, diament chyba będzie jeden z tych. O właśnie. Diament, więcej diamentu nie ma. I co tu jeszcze będzie na końcu? Coś chyba, czego nie ma w ogóle. No nie, balony. Balony są gdzieś tutaj. Są tu balony. Czego nam brakuje? Brakuje nam parasola, kraba, lodów. Parasol, nie widać. Krab. Nie widać. Lody. Nie widać. Gwiazda, arbuz. Gwiazdy nie widać, arbuz też nie widać. No to tyle. To mamy jedną linię. Sprawdzamy, co się tutaj kryje pod nią. 10 zł, czyli zwrot. Mamy już 15 zł. Starożytny skarb. Czego my tu szukamy? Trzy takie same. A tu jak znajdziemy cztery takie same, tu wygrana jest 10 zł, jeżeli cztery takie same symbole pod tymi czterema, więc sprawdźmy je. No to już wiadomo, że nie będzie wygranego. No to już wiadomo, że nie jest wygrane. Też już wiadomo było wcześniej, że nie jest. Co tu jest? Wielbłąd, piramida, czyli nie jest wygrane. Winogrono, statek, mumia, czyli też nie jest wygrane. Harfa, czy co to jest? Harfa. O, harfa druga. No to szukamy trzeciej harfy. Aj, niestety.
No i tutaj też nie. I ostatnia szansa. O, dwa wielbłądy. Ach, miałem nadzieję, że może to wielbłąd. I ostatnia szansa na wielbłąda. No niestety nie. Czyli starożytny skarb jest pusty. Mega linie. Jeszcze tutaj żadnej chyba nie ma. 8 ostatnich symboli. Fotodiament. Jest foto. Tutaj też brak podkowy. Podkowy brak w dwóch. Tu brak kości. Tu jeszcze brak tych kilku symboli. No i jeszcze foto jest tutaj. Dobra, kolejne dwa. Ananas, biedronka. Jest biedronka w końcu. Słońca brakuje. Nie widać, żeby była jeszcze jakaś linia, gdzie brakuje tylko słońca. Biedronka, ananas, ale może to się zmienić, na przykład jakby motyl wpadł. Nie ma więcej biedronki ananasa. Trzeci i czwarty od końca. Lody, zegar. A nie, motyl nie wpadnie, bo jest tu. Lody, zegar. Brak kości. Znów brak kości. Brak podkówki. Chyba drugi raz. Tak, bo jeszcze tu. Lody. O, brak podkowy znowu. I tu kolejna linia, gdzie brak słońca. No to raczej będzie ciężko tu żeby o linię. Tak więc chyba będą przegrane te megalinie. Sprawdzamy jeszcze. Liść jest tu, ale brak dwóch symboli. I ostatnie jest sakwa.
Brak kości, brak słońca, brak cytryny. Tutaj to w ogóle brak trzech symboli, brak słońca. No i brak kości. Czy wszystko dobrze drapnięte? Sprawdzamy. Słońce, kości, podkowa. Słońce nie widać, kości nie widać, podkowy też nie widać. Motyl, cytryna. Motyl, cytryna chyba już tylko zostało. Motyla nie widać, cytryna też nie. Podkowa sprawdzana, a dzwon jeszcze nie widać. To więc liczymy na to, żeby coś by było w bonusie. Tu jest perła za 80 zł. BDH, czyli to jest przegrane. Było za 55 zł. 30, 40 i tylko te wygrane. Tu są akurat dwa zwroty. Czyli niestety 4 dychy w plecy. Coś słabo ostatnio, słabo. Liczę na to, że te ekstra linie w końcu będą wygrane bardziej w tej paczce. Tak więc zapraszam do subskrybowania. Widzimy się w następnym drapaniu. Trzymajcie się, cześć.